Powiem wam szczerze, że jeszcze tak późno w góry nie ruszaliśmy.
Dolina Białego uznawana jest za jedną z najbardziej malowniczych reglowych dolin. Jest popularnym celem turystycznym o każdej porze roku i wyjątkowym punktem widokowym. Wodospad Siklawica ma około dwudziestu trzech metrów wysokości. Całe nasze przejście to dwanaście kilometrów. Witajcie w Zakopanem. Po raz kolejny jesteśmy na Campingu pod Krokwią. Na naszym kanale znajdziecie już film z tym, jak wygląda cały kemping, więc dzisiaj to pomijamy. A teraz idziemy na Sarnią Skałę. Ruszamy tutaj z Campingu pod Krokwią przez Dolinę Białego. Dojdziemy na szczyt, a co dalej, to jeszcze zobaczymy. Jest już popołudnie, więc nie wiemy, jak nam też pogoda pozwoli. Także zapraszamy do oglądania. Dolina Białego dwadzieścia minut, Sarnia Skała dwie godziny, dwie minuty, cztery kilometry, trzysta metrów. Idziemy.
I Dolina Strążyska tam.
czterdzieści siedem minut.
No, tylko że my będziemy schodzić Doliną Strążyską. Jeszcze ja się z wami nie witałem. Witajcie. Jesteśmy koło Wielkiej Krokwi. Powiem wam szczerze, że jeszcze tak późno w góry nie ruszaliśmy. To jest godzina czternasta dwadzieścia. Startujemy. Na Sarnią Skałę możemy uderzyć w dwóch kierunkach. Najpierw się kierować w stronę Doliny Strążyskiej i na Sarnią Skałę. A tak jak my idziemy najpierw do Doliny Białego i później na Sarnią Skałę. Anetka kupuje bileciki do Tatrzańskiego Parku Narodowego. Oczywiście tradycyjnie jedenaście złotych za osobę. Ogólnie plan wygląda następująco. Pokonać jak najszybciej szlak na Sarnią Skałę, a później lecimy w dół, może się jeszcze uda zaliczyć wodospad Siklawa.
Fajnie by było, ale powiem Wam szczerze, że jest mi naprawdę bardzo dziwnie, że tak późno startujemy.
No,
Zawsze wychodziliśmy jak najwcześniej, a dzisiaj taka odmiana.
dokładnie. Ale musieliśmy się przygotować, rozłożyć na kempingu pod, pod Krokwią, więc trochę nam to zeszło.
Pierwszy raz. <laughs> Mm.
Później jakiś obiadek, dlatego tak późno. Ale zobaczymy, jak to jest właśnie.
Jeśli chodzi o trudność szlaku, to zdecydowanie łatwiejsze jest przejście to, którym my aktualnie idziemy, czyli przez Dolinę Białego. To podejście na Sarnią będzie prostsze.
Od Doliny Strążyskiej jest troszkę bardziej wymagająca.
Dolina Białego uznawana jest za jedną z najbardziej malowniczych reglowych dolin. Jest łatwo dostępna z centrum Zakopanego, co sprawia, że jest często odwiedzana przez turystów. Zachwyca różnymi formami skalnymi, bujną roślinnością oraz potokiem, co tworzy niezwykle malowniczy krajobraz. Szlak prowadzi wzdłuż Białego Potoku, jest łatwy i przyjemny, idealnie sprawdzi się dla początkujących turystów i dla rodzin z dziećmi. Mimo że przejście przez Dolinę Białego jest łatwe i nie zajmuje zbyt wiele czasu, to można znaleźć tutaj ławeczki, na których można odpocząć i podziwiać otoczenie, między innymi trójschodkowy wodospad. Górna część doliny była w przeszłości użytkowana i wydobywano tam rudy uranu. Obecnie idąc szlakiem żółtym możemy zobaczyć zamknięte kratą wejście do sztolni uranowej.
Trudniejszy fragment za nami. Troszkę nogi po wczorajszym bolą, ale dajemy radę. Jak się idzie?
Bardzo dobrze. I tak naprawdę codziennie zdobywamy jakieś szlaki, więc rewelacja.
Dokładnie.
Po płaskiej Holandii tego nam było trzeba.
Dokładnie tak. Sarnia Skała pokazuje dwadzieścia pięć minut, tak. Więc tempo mamy naprawdę superowskie.
Według znaków podgoniliśmy czterdzieści minut prawie.
No tak czuję. Czuję, że właśnie podgoniliśmy, bo, bo naprawdę się czuję zmęczony.
No bo biegniemy zamiast iść. Stres tego, że
Ale jak to mówią, to co nas nie zabije, to nas wzmocni. Więc lecimy dalej.
dotarliśmy tutaj na Czerwoną Przełęcz, tysiąc trzysta trzy metry. Mamy tutaj możliwość, żeby sobie właśnie usiąść i odpocząć na ławeczkach, ale my ruszamy dalej na Sarnią Skałę dziesięć minut. Także idziemy do góry najpierw.
Ostatni fragment jest najbardziej wymagający, mocno skalisty. Poza tym idzie się super. Fajny szlak na rozruch.
Idealny.
O.
Dawaj, dawaj.
Już tam widać ludzi na skałce. Fajnie to wygląda. Zawsze mówiłem, że stąd jest przecudowny widok na Giewont i Zakopane.
Patrz, jaki piękny. Patrz tam.
Możemy już tu zobaczyć namiastkę widoków, jakie czekają na nas na szczycie. A przed nami najtrudniejszy fragment na całym szlaku, czyli podejście na szczyt. Warto tu zachować szczególną ostrożność ze względu na śliskie skały.
Czas przejścia godzina dwadzieścia trzy od kempingu, cztery i pół kilometra. Fajny szlak na rozruch.
Sarnia Skała wznosi się na wysokości tysiąca trzystu siedemdziesięciu ośmiu metrów nad poziomem morza. Słynie z pięknej panoramy Podhala oraz wspaniałego widoku na Giewont. Jest popularnym celem turystycznym o każdej porze roku i wyjątkowym punktem widokowym. Zobaczymy tu nie tylko Giewont, ale także Kominiarski Wierch, Granty, Tatry Bielskie oraz całą Dolinę Zakopanego, Babią Górę czy Pieniny.
Tutaj jest szlak, którym będziemy schodzić do Polany Strążyskiej, a później do Dolinki. A tak wygląda Zakopane z Sarni Skały. Chyba najlepszy widok na Zakopane. Tam mamy Polanę Szymoszkową, obok tutaj Gubałóweczkę. Stamtąd praktycznie przyszliśmy. Tam budynki ośrodku sportowego widać, a obok jest kemping pod Krokwią, to stamtąd przyszliśmy.
Za nami krótka przerwa na szczycie, zdjęcia zrobione, odpoczynek zaliczony i teraz co? Śmigamy na dół. Ale teraz będziemy kierować się na Dolinę Strążyską, także będziemy wracać innym szlakiem niż tutaj wchodziliśmy.
A tak wygląda zejście, trzeba uważać, bo ten fragment jest naprawdę tutaj stromy.
No. Zeszliśmy ze szczytu i na Polanę Strążyską mamy trzydzieści pięć minut.
Śmiało można przyznać, że jest to szlak dla każdego. Bardzo fajny. Dla nas to zawsze był taki szlak fajny na rozruch albo na brak fajnej pogody w wysokich partiach.
Albo gdy nie mamy czasu, bo późno przyjechaliśmy.
No tak.
Szybka akcja i jesteśmy.
Ale ma też swój klimat wyjście późne na szlak.
Ale ja wolę rano.
Ja też.
Zdecydowanie wolę rano.
Dokładnie.
Teraz się czuję niekomfortowo. <laughs> Tak nieswojo.
Trzeba również zauważyć, że jeżeli ktoś unika tłumów, to jednak warto wyjść rano i późnym popołudniem. Patrzcie, malutko ludzi na szlaku.
No. Jeszcze jak wchodziliśmy, no to było widać ludzi, którzy schodzili, nie?
No.
A teraz już tutaj niewiele.
Puściutko, nie?
Zeszliśmy już tutaj na Polanę Strążyską i tutaj mamy rozwidlenie szlaków. Gdybyśmy chcieli iść ponownie na Sarnią Skałę, stąd nam pokazuje pięćdziesiąt pięć minut, do Doliny Białego również i na Kalatówki dwie godziny zero pięć minut. Ale my idziemy tutaj na wodospad Siklawica, piętnaście minutek żółtym szlakiem. Ruszamy do kolejnego punktu na naszej trasie, który sobie zaplanowaliśmy. Tutaj pokazuje piętnaście minut, ale na pewno dojdziemy tam zdecydowanie szybciej. A widoki będą pewnie piękne, zwłaszcza że nie ma teraz też tak dużo ludzi, co jest ogromnym plusem. Na dole pisało piętnaście minut, my tu wbiegliśmy w pięć. My nie umiemy chodzić powoli.
No nie.
Czy to dobrze, czy źle, ciężko powiedzieć. Jesteśmy tutaj już po raz kolejny, ale jeszcze się nie zdarzyło, żeby było tak mało osób. Tutaj przy wodospadzie zawsze były tłumy. A teraz dzięki temu, że jest popołudnie, jest dosłownie kilka osób, więc trzeba zrobić ładne zdjęcia teraz.
Wodospad Siklawica ma około dwudziestu trzech metrów wysokości. Dojście do niego jest bardzo proste, ale po deszczu bywa śliskie. Wodospad jest dwuczęściowy, zarówno górna, jak i dolna jego część ma około dwunastu metrów wysokości, a między nimi znajduje się półka skalna. Jest to idealne miejsce na spacer dla rodzin z dziećmi. Ponownie zeszliśmy do Polany Strążyskiej, która jest jednym z najpiękniejszych i najbardziej klasycznych miejsc w Zakopanem. Jest to idealny punkt na odpoczynek i zdjęcia z pięknym widokiem na Giewont. Znajdziemy tu także herbaciarnię z napojami i przekąskami, którą my omijamy i kierujemy się dalej.
Polana Strążyska tysiąc dwadzieścia dziewięć metrów. I tak, do drogi pod Reglami mamy trzydzieści pięć minut, ale stąd możemy iść na Dolinę Małej Łąki godzinkę dziesięć i na Giewont dwie pięćdziesiąt. My idziemy tutaj do drogi pod Reglami. Jeśli chodzi o Giewont, to wybieramy się tam jutro. Nie wiem jeszcze jakim szlakiem, bo to Bartek decyduje, ale to dopiero jutro. Dzisiaj tu schodzimy już w dół. Jeśli ktoś szukałby bardzo krótkiego i lekkiego szlaku, na przykład żeby wybrać się z małymi dziećmi, no to polecamy ruszyć tutaj właśnie od drogi pod Reglami, tutaj na Polanę Strążyską do schroniska. Jest to bardzo łatwe przejście i na pewno każdy sobie z nim poradzi. I jest bardzo krótkie, więc to też jest duży plus, jeżeli ktoś chce się wybrać z małymi dziećmi.
Dolina Strążyska to popularna i łatwo dostępna dolina, idealna na spacer dla rodzin. Szlak prowadzi przez las świerkowy wzdłuż Strążyskiego Potoku, a jej nazwa pochodzi od strąga, czyli zagrody do dojenia owiec. Przy wyjściu z Doliny Strążyskiej czeka na nas budka z lodami, punkt do nalewania wody oraz toalety. Już tu możemy zakończyć przejście i taksówką pojechać dalej, ale my kierujemy się drogą pod Reglami w kierunku Doliny Białego. Trasa jest płaska i zacieniona wzdłuż lasu. Po drodze są ławeczki oraz polany i piękny widok.
Przed nami teraz takie proste podejście tutaj wzdłuż lasku. Z tego co pamiętam, to była tutaj bacówka po lewej stronie. Jeśli będzie otwarta, to na pewno do niej zaglądniemy, bo już kupowaliśmy tam serki kiedyś, jak byliśmy i naprawdę były bardzo dobre. Więc teraz kwestia tego tylko, czy jeszcze o tej porze będzie otwarta. Niestety, ale bacówka jest już zamknięta, więc nie mam okazji zjeść tutaj serków. Może innym razem się uda. Jestem rozczarowana. <laughs> Ale jeszcze chcielibyśmy właśnie zaznaczyć, że ta droga tutaj właśnie jest też rowerowa. Nie tylko piesza, ale można tutaj sobie jeździć rowerami, więc też spoko opcja, jeżeli ktoś lubi. Ponownie tutaj znajdujemy się w Dolinie Białego, przy budce, spod której startowaliśmy. Całe nasze przejście to dwanaście kilometrów. Zajęło nam to trzy i pół godzinki. Teraz już kierujemy się na kemping, a Was zapraszamy do oglądania innych naszych filmów, lajkowania, komentowania i subskrypcji naszego kanału. Pa!